Dzień dobry i tak.
Dzień dobry.
Tak, dzień dobry. Dzisiaj moim gościem, to mam dużo gości, pierwszy raz mam czwórkę gościń, panią Grażynę, panią Lidię, panią Jolantę i panią Annę. Zaczynamy w takim razie pierwszym pytaniem. Co pani, o nie, teraz to wytniemy. Co paniami poruszyło, aby założyć zespół?
No, myślę, że chyba to był przypadek, chociaż podobno nie ma przypadków. Spotkałyśmy się na pewnej imprezie, gdzie miały być tańce i śpiewania, a z tego później powstało nasze śpiewanie. To tak bardzo króciutko, bo myślę, że tutaj ta historia nie ma w tej chwili znaczenia, jak to się zaczęło, ale najważniejsze, że wtedy spotkałyśmy się we cztery i zaczęłyśmy później się spotykać u Grażynki, bo u każdej z nas, żeby nagrywać tak dla swojej przyjemności.
Czy mają panie w zespole jakiś podział na role?
Ależ oczywiście.
Sam się stworzył.
Sam się stworzył podział na role. Zaczęło się od Joli, bo Jola była pomysłodawczynią naszego zespołu. Później Ania napisała teksty, wybrała muzykę do pierwszej piosenki, od czego w ogóle się zaczęło. No a później jak Lidzia tutaj też w tej chwili dołączyła do pisania tekstów i melodii. Natomiast jak to wszystko już się zaczęło, to jakoś się tak złożyło, że ja przejęłam pałeczkę i mówię, skoro już powstał zespół, no to trzeba by było, jest nazwa, jest pierwsza piosenka, to trzeba by było może dalej coś zrobić, dalej pośpiewać. No i tak się wszystko zaczęło.
No i przenieść to oczywiście na wszystkie media, czym jest Grażynka tutaj najlepsza z nas.
Przypadek.
Od ilu lat zespół już działa?
Od 4 lat jesteśmy.
4 lat. A od początku zespołu skład był...
No pies dołączył tylko.
My jesteśmy cały czas w tym samym składzie. Tutaj Lidzia podpowiada, że pies dołączył. No, przewijały się tutaj zwierzątka, tak, ale ciągle jesteśmy we cztery.
A jaki sukces od początku działalności zespołu był takim największym sukcesem?
Wiecie co, chyba największym sukcesem to jest to, że my cały czas razem śpiewamy.
O właśnie.
Tak,
Właśnie, to chciałam
I to jest sukces, naprawdę.
zdecydowanie.
Wszystko to jest dodatek.
Tak jak w każdym sukcesie prawdziwym sukcesem jest droga, no to dla nas jest sukcesem to, że tyle lat wytrwałyśmy, no i nie zamierzamy tego na razie przerywać.
A jakie jest teraz kolejne marzenie albo sukces, które chciałyby Panie osiągnąć?
O, marzeń to mamy bardzo dużo, mamy zapisane w ogóle na kartce cały zestaw marzeń na ten najbliższy rok. I pierwsze takie, które już mam nadzieję, że jest w trakcie realizacji, to będzie śpiewanie z orkiestrą na żywo. Czyli orkiestra gra, taka duża, a my śpiewamy na żywo do mikrofonu, już nie z playbacku jak do tej pory.
Właśnie a propos mikrofonów, to mają Panie bardzo różne pomysły na te mikrofony. Skąd one się wywodzą?
No tak nam wpadło coś do głowy.
Sytuacyjne.
Sytuacyjne, tak.
Sytuacyjne i mamy cały czas pod ręką. Różowe, srebrne, no takie
Solniczki, pieprzniczki, kubeczki do kawy.
takie na wesoło. Tak?
Która z wykonywanych piosenek przez wasz zespół daje wam największą przyjemność?
Chyba wszystkie, bo każda z nas ma chyba swoją ulubioną piosenkę, a ponieważ śpiewamy wszystkie te piosenki, no to za każdym razem któraś z nas się cieszy jeszcze bardziej niż normalnie.
Ania, która...
Ja bardzo lubię tę, w której się ruszamy, czyli Klucz do ciała.
Wow.
Ja lubię Pasję, bo to była pasja, to była piosenka, która została napisana na moje urodziny i rzeczywiście bardzo, bardzo mi pasują słowa. Lidia?
Jola tu podpowiada, że szafa, <laughs> to znaczy kim
A nie, to ma inny tytuł.
Kim jestem?
jestem. Ale wiecie co, tu głównie chodzi, ja przynajmniej, że ja tak od siebie, że my w ogóle jesteśmy zespołem, który tworzy pewną synergię.
Kim jestem? Kim jestem?
Ja w ogóle zawsze chciałam przekazywać poprzez treści ludziom jakieś ważne informacje, które same, do których dochodziłyśmy przez lata. I Ania tutaj zrobiła kawał roboty <laughs> i troszkę mnie odbarczyła, że tak powiem, bo ja nie musiałam od razu się za to brać. I śpiewamy, no takie, zwróćcie uwagę na teksty, zresztą dzisiaj w ogóle jest taki trend, że ludzie zaczynają troszkę pisać mądrzejsze <laughs> teksty niż kiedyś, z całym szacunkiem. Może kiedyś też były fajne, ale dzisiaj się na to zwraca większą uwagę. No i głównie o to chodzi, no bo rzeczywiście no, jak jest szybko, to ludzie tańczą i się bawią i wszyscy chcą tego słuchać, ale czasami taka troszkę poezja śpiewana też by się przydała, myślę. No za dużo gadam, może wystarczy na razie.
Jola, ulubiona piosenka.
Kim jestem? Tak jak Lidia podpowiedziała, to jest moja taka ulubiona, ponieważ jest tutaj w tym właśnie przekaz.
Mhm.
Kim jestem tutaj na ziemi. I to warto jest posłuchać, chociaż też no wszystkie te nasze piosenki są naprawdę, mają świetny przekaz, chociażby ta ostatnia nasza, która zdobyła tyle wyświetleń. Ja również lubię Lidii tę piosenkę, która jest na stronie.
Bo tam jest już taki naprawdę rzeczywiście bardzo też i mocny przekaz. Lidia pisze takie trochę trzeba inwazyjne, tak?
Inwazyjne. <laughs>
Z pazurem, takie z pazurem.
Z pazurem, o, z pazurem.
Nie, nie, bez przesady.
Ale super.
Ale ja to wygładzam.
Mamy wszystkie super, ponieważ piękne słowa, które pisze Ania, przyjemnie się je słucha, czyta i my możemy to śpiewać.
A wracając teraz do tych pięknych słów, które powiedziała pani Lidia, który z wykonawców teraz, tych popularnych, jest dla pani takim kimś, kto faktycznie, którego lubią panie słuchać?
Słuchamy różnych wykonawców, nie mamy jakiegoś takiego jednego, nie mamy też, bo tutaj ostatnio na wywiadzie z Kino Polska Muzyka też pytali o to i pytali o polskich wykonawców. Mamy bardzo dużo fajnych polskich wykonawców i niepolskich, zresztą te covery, które nagrywamy, to są też znane pewnie widzom i słuchaczom gdzieś z radia piosenki, Ania układa teksty, ale nie mamy jakichś takich, przynajmniej ja nie mam jakiejś takiej jednej piosenki, tak?
No tak, nie chcemy nikogo skrzywdzić. No, zwracamy uwagę na teksty, jeśli chodzi o polską muzykę. Jeżeli coś takiego trafi do nas, no to wtedy przynajmniej ja doceniam bardzo takie piosenki.
Chętnie słuchasz.
Krzysztof Cugowski, na przykład ostatnio też <clears throat> zauważyłam, że nie znałam go wcześniej dobrze, <laughs> jeśli chodzi o to, ale po wysłuchaniu paru, paru piosenek można się zachwycić, tak? Chociaż pierwsze wrażenie jest różne, bo my lubimy przecież babci. To <clears throat> tak, ale nie wszystkie.
Nie wszystkie.
Nie wszystkie.
My z Lidią jesteśmy babcie.
A my nie.
A my nie.
A my nie. No.
A mają panie już muzykę, mają panie swoje teksty, to nie myślały panie nad jakimś telewizyjnym show?
Nie.
Nie.
Show to my mamy, słuchajcie, na co dzień.
My mamy tutaj <laughs>
My robimy show, zresztą jak się wejdzie na naszą stronę na YouTubie, to mamy tak zwany widok z backstage'u i tam rzeczywiście widać to show, które się dzieje w trakcie naszych nagrań.
Jest fajnie i niech tak zostanie. Po co?
Ania, miałabyś ochotę wystąpić na jakimś show?
Dzisiaj.
Nie.
Nie, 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 zupełnie mnie nie ciągnie, słuchajcie. Ja to tylko tak w naszym gronie, miło pośpiewać, coś tam nagrać, posłuchać czasami i tak jest fajnie.
Myślę, że trochę byliśmy zaskoczone tym nagłym takim sukcesem, bo śpiewamy od 4 lat, a tu nagle byliśmy zaskoczone trochę takim
Zainteresowaniem.
tym zainteresowaniem, tak, tak.
To wrażenie, to tak. To dzięki niej i
Dlatego
Zainteresowanie.
przez nią, to przez nią. O tak.
Ale bardzo nam się podoba to zainteresowanie, bo mamy, przez to właśnie mamy kontakt z tak
No możemy.
z młodymi ludźmi, tak.
fajnymi ludźmi jak ty, Julian.
Dziękuję bardzo. Wyprzedziła pani moje pytanie <laughs> odnośnie Jak panie zareagowały na ten wielki sukces, to wybicie na TikToku w zaledwie 3 dni, gdzie cała Polska, która ogląda TikToka, gdzieś kojarzy tą piosenkę?
No, zareagowałyśmy wielkim zdziwieniem. W ogóle nie spodziewałyśmy się tego. Także nawet się od widzów, którzy pisali w komentarzach, dowiedziałyśmy, że różne rzeczy się dzieją, że viral powstał, że ktoś tam chce z nami remix robić i takie różne rzeczy po kolei się wydarzały.
A po tym zdziwieniu, słuchajcie, to była wielka radość, że nie to, że tak wyskoczyłyśmy, tylko że te nasze teksty mają dobry odbiór, bo o to nam w tym wszystkim chodzi.
No właśnie, przez te 3 miesiące, 3 miesiące, no od momentu wybicia, poznały panie bardzo dużą ilość ludzi, którzy gdzieś są już rozpoznawalni.
Tak.
I jak panie reagują na to, kiedy dostaje pani wiadomość, czy wykonawca mógłby zrobić remix pani piosenki, albo ktoś przyjechać i nagrać z paniami jakąś piosenkę?
Bardzo się cieszymy, zapraszamy na kawę, na ciasto, zupę czasami gotujemy, <laughs> tak jak dla Michała. Michu Kontrabas, jak przyjechał z Krakowa do nas, no to mówimy, no po prostu musi się posilić, no bo co, tak będą jechali cały dzień i bez niczego. Bardzo fajnie, bardzo nam się miło z nimi rozmawia, śpiewa, w zależności od tego, kto przyjeżdża, to bardzo dobrze się bawimy.
A chyba największą przyjemność to, co Ania powiedziała, że można trafić do tylu osób z tym przekazem i przede wszystkim do młodych ludzi. I to jest fantastyczne. I łączenie pokoleń.
To teraz takie pytanie zupełnie z innej beczki. Która z pań jest, że tak powiem, kolumną tego zespołu, która podtrzymuje to wszystko? Tak jak już wiemy, mamy podział na role. Pani Grażyna ogarnia media społecznościowe, reszta pań śpiewa, jak i piszą teksty, ale kto jest takim szefem, takim menadżerem tego całego zespołu?
Słuchajcie, ja nie wiem, czy my mamy, ja może tak pokażę, o, <laughs> tak, jak wszystkie się załapiemy, tak? Nie ma czegoś takiego.
Ja bym powiedziała tak, jak każde zwierzę, które ma cztery nogi, my jesteśmy cztery i każda stanowi swoją szczególną kolumnę, <laughs> więc, ale Taką ważną rolę wśród tych naszych czterech kolumn spełnia Grażynka, bo ona dużo rzeczy bardzo organizuje, począwszy od tego, że jest gospodarzem każdego naszego spotkania, bo my gościmy dzisiaj również u niej w domu i no, dla nas to jest bardzo, bardzo miłe. Tu mamy przestrzeń, tu potrafimy jakoś współistnieć z innymi <laughs> mieszkańcami tego domu, a robić nadal to, co robimy. Także dzięki niej, myślę, my tyle czasu tutaj funkcjonujemy.
Jeśli dobrze sprawdziłem, wydały panie dwie płyty
Tak?
na kanale. Niemożliwe jest możliwe oraz Od kawy do kawy.
Tak.
Czy planują panie w przyszłości bliskiej czy dalszej iść w stronę również jakiejś płyty?
Oczywiście. Cały czas planujemy, już nawet pierwsze pomysły dziewczyny jeszcze nie wiedzą. Na razie ja mam <laughs> pomysł.
Bo my nic nie wiemy tak naprawdę, słuchajcie.
O, no właśnie taka jest Grażynka. To jest nasza wizjonerka, to jest nasza menadżerka, organizatorka, gospodyni.
Rzecznik prasowy.
Tak, tak.
Tak, też, no, też.
Pomysł jest, teraz tylko trzeba pomału zachęcić koleżanki, żeby się zgodziły.
Potem tempo, ile? 33 klocki w zęby, wiecie.
Potem szybciutko wszystko ponagrywać, tak jak dzisiaj na przykład nagrywałyśmy, chyba w godzinę musiałyśmy nagrać tą piosenkę Tańcząco, Tańczy cały świat, nowa piosenka, która już niedługo będzie u nas na kanale.
Galeria.
Także już dzisiaj nagrałyśmy podkład dźwiękowy i jeszcze musimy do tego wideo nagrać. I kolejne, kolejne piosenki nowe, które pewnie znowu w jakąś płytę złożymy.
A planują panie jakieś koncerty? Jeden z koncertów jest na kanale, można go oglądać, ale czy planują panie koncerty na większą skalę?
To znaczy może nie tyle na większą skalę, co do większej ilości miast mamy nadzieję się dostać. Chcemy zrobić takie tournée po Polsce.
O, nic nie wiem jeszcze,
I jeszcze.
Tak, tak, czegoś się teraz dowiadujemy.
ale dobra.
To znaczy, no może nie tak, żeby wyjechać w miesiąc w trasę koncertową, ale tak na jeden dzień albo na weekend w jakieś miejsce w Polsce, do jakiegoś miasta i tam pośpiewać sobie tak zwane wspólne śpiewanie, to co robiliśmy w Lublinie, wspólne śpiewanie zrobić no właśnie ze wszystkimi, którzy będą chcieli przyjść i z nami pośpiewać.
Ale myślały panie nad koncertami biletowanymi?
Na razie nie,
Nie.
Nie, słuchajcie, tak naprawdę trzeba sobie powiedzieć no prawdę, bo my robimy Wszystko, to, <laughs> mówię, żeby wasze uszy były w porządku, <laughs>
na razie nie.
Żeby można było tego słuchać.
żeby można było tego słuchać, więc nagrywamy to i potem śpiewamy z podkładem. I nie śpiewamy tak jak wszyscy na żywo live artyści, że biorą mikrofon i sobie na trzy głosy śpiewają od razu, tak?
Artyści. Tak.
Bo tego nie potrafimy. My to robimy tak, żeby wszystko w miarę grało, domowym sposobem.
Domowym sposobem.
Więc żeby był efekt przyzwoity. To nie są żadne wyżyny i wiemy o tym. Być może sięgniemy wyżej, nauczymy się więcej, ale na razie śpiewamy jak śpiewamy, więc nie myślimy o dużych, o jakichś wielkich rzeczach. Tak?
Czy na razie pani...
Nie mamy sprzętu takiego, który pozwoliłby nam nagrywać podkłady i nas nagrywać. Nie mamy mikrofonów, bo widać, jakie mamy mikrofony, tak? Także tym nie bardzo da się nagrać cokolwiek. Chcemy po prostu pokazać, że pasja, którą mamy, da się, możemy ją realizować, że każdy może mieć jakąś pasję, którą będzie realizował.
I powiemy.
Niekoniecznie do tego trzeba być profesjonalistą.
Tak jest.
Ale myślały panie, już tak bardzo daleko zachodzę, ale myślały panie nad jakąś wytwórnią muzyczną?
Na razie nie. Wytwórnię mamy tutaj, to znaczy siedzimy teraz w pokoju nagrań, czy nie wiem jak to nagrać, studio nasze nagrań, tutaj, czyli w jadalni po prostu. Tutaj nagrywamy piosenki, tutaj nagrywamy wideo różne i na razie nie myślałyśmy o tym, bo tak jak mówimy, nie jesteśmy profesjonalistkami.
Ale tworzymy.
Teraz jest druga część programu i my będziemy tu robić koktajl.
To połącz się.
No ja czekam, aż się połączy.
Poczekaj. To tutaj z tych trzech rzeczy.
Tak, to będzie to, tam jest jeszcze to, tutaj tak, szpinak.
Nina?
Jola już jest sprawiona, bo już kiedyś robiła takie rzeczy.
Ciach, ciach, ciach.
Tu jest Ania, obierają, tak.
Poczekaj, Irena jest.
Ania obiera, Jola obiera. No. Wszystko myłam już.
Tak, wszystkie jabłka?
To, co jest, nie, jedno.
Jedno tylko, no chciałam dwa zrobić.
To, co było naszykowane. Nie, mieści się. Jola, wszystko, co tutaj masz naszykowane, nie ukrój tak i ze skóry trzeba obrać, a resztę tak. Dziewczyny już tutaj obierają. Tak. Ania obiera.
Daj to.
Obiera. Dobra, i ja teraz tutaj
No to jest za ciężkie, to jest za ciężkie.
Anka się z Julianem.
Jeszcze trzymać?
No tak, widzicie, tu nie ma ról, wszyscy się muszą,
A my nas w ogóle?
Obiera.
wszyscy się musimy dopasować do wszystkiego.
Jola obiera. Nie, z Julianem.
Teraz tak, a wodą z tej strony.
Ja mam łatwe zadanie. Otwieranie szpinaku.
Dobra, tutaj Ania obiera, Jola obiera, Lidia trzyma tutaj.
Wikusiu.
O, tu jest Wikusia. Sobie chodzi, a my tutaj teraz będziemy robić.
O, pięknie Ania obrała. Zobaczcie, jak pięknie bez tych skóreczek.
A skóreczki są bardzo zdrowe.
Super. Ale to nie takie.
Ania, wiesz co, przodem do kamery poproszę.
Tylko będą gorzkie troszkę.
Ale pyszne.
Ale wyjmuję przy okazji.
Grasko.
Julian, czy ty widzisz w ogóle coś? Czy ty widzisz, my tutaj wiemy?
Tak, ja widzę cały czas panie.
Bo ja tutaj, o, widzisz, zobacz, tu Jola wrzuca do tego, tak.
Proszę bardzo. Przygotowana była cytryna, jabłko.
Czy już mam otwierać?
Tak.
Tak, bo już zaczynamy, tak?
Tak.
Tak.
Dobra, to uwaga, jeszcze dobra. Dobra, teraz w takim razie możemy zacząć.
Tutaj mam.
Teraz jesteśmy w kuchni, więc ja zacznę jeszcze raz i że powiem, że robimy to i to i to i oddam pani głos i panie powiedzą co i gdzie.
Dobrze. To mów.
Dobrze? Halo?
No, jesteśmy, tak.
Dobra, to w takim razie zaczynamy. Teraz przenosimy się do kuchni, gdzie będziemy robić fit napój, a co do składu fit napoju wchodzi, opowie nam już jedna z pań.
Czyli pierwszy szpinak jest szpinak, nie trzeba już nic myć. Lidia, tu mamy
Nie trzeba myć.
Tu mamy szpinak.
szpinak, tak.
Tu mamy szpinak.
Tu mamy cytrynę, jabłko i grapefruit.
Grapefruit.
Zaraz będziemy to wszystko łączyć.
Ania jeszcze grapefruita.
Tak, wykładaj.
Nie dużo tego szpinaku.
Dawaj, dawaj. Wkładaj to, co możesz.
Myłam ręce, myłam. Jaki piękny.
Grapefruit cały, rozumiem.
Tak.
Jeszcze? Już muszę spróbować.
Zobaczymy, aż
Zobaczcie, jakie fartuszki mamy ładne.
tak idzie.
Piękne. Spersonalizowane.
Jeszcze raz, Julian, bo nie słyszałam.
Mówiłem, że są piękne, że są spersonalizowane.
Tak, tak, bo to są
Tak, tak, tak.
Tak.
nasze.
To są nasze.
Tak. Czy do takiego szejka pani dają jabłko, które jest obrane, czy nie?
Ze skórką jabłko.
Jabłko ze skórką.
Bo w skórce jest najwięcej błonnika.
Tak jest.
Tak. Do tego dajemy grejpfruta.
Już, bo żeby mi się to, wiesz, pokaż.
Wystarczy. Ja nie wiem, czy to nie za dużo.
Dobra, teraz będzie głośno.
Słuchajcie, jaki dobry.
Dobra. Dajemy trochę cytrynki i szpinak.
Tak.
Szpinak.
Smaczny.
I szpinak.
Lidia próbuje, powiedziała, że smaczny szpinak.
Tak, tak.
Dobrze.
Grapefruit smaczny. Dobra. Zobaczymy, czy nam się tutaj to wszystko zmieści. I teraz będzie trochę głośniej. Uwaga.
To ja tak samo miksuję w takim razie.
Dobra. Już?
Start. Tak, już.
Już?
Już.
Nie, nie trzeba.
To wody?
Za dużo chyba, wiesz, włożone. Albo słabo odkręciła, słabo zakręciła.
Dużo. Ale troszeczkę wody dolej. Dolej.
A nie mogę, nie myślę.
Troszkę musimy przerwać.
Koniec.
Uszczelka.
Guma poszła.
Tak, no, o cholera.
Uszczelka nam się popsuła, problemy techniczne.
To ja tylko tak zapytam, czy to ma mniej więcej tak wyglądać?
Będziemy jeść.
O.
Nie, mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze jeden sprzęt, w razie czego przerzucimy, tylko guma jest.
Okej.
Lidia, potrzymaj tutaj Juliana.
Ale do Thermomixa?
Mhm.
Tak.
Trzymam Juliana.
Ja, moi drodzy, w
Juliana.
Guma się zmieniła?
czasie, kiedy tam dzieją się różne rzeczy, przelewam gotowy fit koktajl ze
Nie, no co ty. Nie, nie zmieniłaś.
Woda, bo
szpinaku, cytryny, grejpfruta oraz jabłka
mam ten.
Ale to bardzo
do naczynia.
Guma się
apetycznie również wygląda.
A za chwilę
zmieniła. Mamy tutaj sprzęt.
Nie zmieniła się, nie.
zobaczycie, jak paniom poszło w jej wykonaniu tych rzeczy.
Słuchajcie, no trudno, problemy techniczne bywają. Takie rzeczy nam się na okrągło zdarzają.
I każdemu się zdarzają.
Dobra, teraz tutaj na dziewczyny chwilę.
Grażynko, to w takim razie możemy tam więcej dać.
Ja...
Grejpfrut jeszcze wrzucę.
A ty co? Patrzysz?
A ja to. Gumka.
Była i nie ma.
Była. <laughs> Skleimy.
Tak, skleimy.
Tego już nie.
Zobaczymy, czy nie będziemy jej jeść. Zobaczymy, połączymy, nie?
Nie, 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 co ty, nie, nie, nie.
Nie ma?
Nie będziemy jeść.
Nie, no daj spokój, tutaj tego nie pokazuj tych brudów, daj spokój.
Dlaczego?
Aj, nie sprawdziłam wcześniej, wiesz?
Nową kanalizację.
Nie, kochana.
A przepraszam, czy dolały panie wody może do tego, czy nie?
Nie mam co pokazywać. Dobra. Panie tutaj.
Nie wiem, gdzie dostanę
Dobry, czy jeszcze wody dolać? Zajrzyjcie tutaj. Może być chyba, nie?
No właśnie, może będzie gęste po prostu.
Podlewamy teraz.
Poczekaj, ja tam już posprzątam.
Tu mamy kubeczki.
Ja mam też kubeczek, tak wygląda mój, ja już zaprezentowałem do drugiej kamery, tak pięknie, pięknie ten.
Piękne.
Tak.
Nalewamy.
To nie wystarczy, wody trzeba dolać. O, będziemy teraz odlewać, przelewać.
Tak, to rozdzielam.
Muszę to wziąć ze sobą. Nie wiem, czego szukam.
Dobrze, słuchajcie, mamy już. To jest mój kubeczek. Zobaczcie, jest najbardziej taki wytarty, bo ja go używam tak na co dzień.
Wyprany.
A dziewczyny mają nowe.
Tak, nasze są.
I teraz jak zgadnicie, który jest czyj, bo ja pamiętam, jak ustawiałam.
Ten temat. Tak?
Ten mój.
Tak.
<laughs> Wiedziałam.
Ten mój.
Nie.
Ten mój.
Tak.
To się nazywa intuicja.
<laughs> No i mamy teraz, gdzie to widać?
Ale ty masz za mało, chodź ja ci odleję troszkę.
Kubeczki.
Nie?
Ania?
Mamy, Ania.
Ania?
Daj, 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 bo to musi być widać tutaj. O, tutaj są te cztery kubeczki.
Tak.
Z naszymi
Pięknie.
Julian, bardzo słabo cię słyszymy, ale widzimy to, co tutaj.
podobiznami.
I teraz jeszcze od góry, o, tak po troszku nam wyszło, ale pokażemy.
Ale zdrowo.
Koktajl zdrowy, fit zielony i pijemy.
Trochę Wiki jest.
Nie wiem, czy tobie wyszedł, bo my cię w ogóle nie widzimy.
Tak, wyszedł mi, wyszedł, również
Tak?
W domu?
mi wyszedł. Tak, tak.
No, dobrze, bo nie, a, bo to jest przycisnę, bo się przyciszyło.
Z miksera takiego.
Dobrze. No i my sobie tutaj już to wypijemy.
No to smacznego, słuchajcie. Tak, była kawa, a teraz coś.
Smacznego. Na zdrowie.